Ciao a tutti! Witam wszystkich! Chciałem wam dzisiaj zacząć, to jest pierwszy filmik, chciałem wam dzisiaj za-, zacząć trochę opowiadać, jak wygląda naprawdę życie we Włoszech. Yy, ponieważ nabiłem się na kilka takich filmików, szczególnie kilku takich blondynek na YouTubie i po prostu nie do końca się z wszystkim zgadzam. Yy, może mają ciutkę mniejsze doświadczenie od mojego. Yy, ja w każdym razie żyję tu we Włoszech od ponad trzydziestu lat. Mam tu taką małą swoją firmę. No i właśnie chciałem zacząć od pracy. Jak tu praca we Włoszech wygląda, jeżeli ktoś by z Was szukał pracy we Włoszech? Pracy nie ma. Od tego trzeba zacząć. Nie, tak naprawdę niełatwo znaleźć pracę we Włoszech. Bardzo trudno. I tak ogólnie, jeżeli się pracę znajdzie, to jeszcze nie najlepiej płaconą się z reguły znajduje, albo w ogóle nie płaconą. Tak z góry to właśnie mam, Was przepraszam za moją polszczyznę. Żyję od trzydziestu lat tutaj i tak naprawdę <clears throat> z reguły tylko po polsku. Po polsku nigdy prawie nie mówię. Z reguły za-, zawsze po włosku. Chociaż sam od kilku lat kontaktuję się na szczęście z firmami polskimi, z którymi trochę tam współpracuję. No i trochę ten polski mogę sobie potrenować na szczęście. Więc tak, tak jak mówiłem, pracy tutaj niełatwo znaleźć. Chociaż jeszcze zależy gdzie, bo Włochy tak naprawdę są podzielone na dwa. Mamy północ i południe, gdzie od Rzymu w górę to można to nazwać prawie wszystko północą, a od Rzymu w dół to już południe. Gdzie południe, to pracy to już w ogóle naprawdę nie ma. I taka jest kwestia jeszcze, że niby, że wszyscy tej pracy szukają na południu, a nikt tak naprawdę tej pracy nie chce znaleźć. No i to jest prawda. Ale to, to już taką, to już no, to mają z południa, tutaj we Włoszech to mają we krwi. I taka jest kwestia, że ja próbowałem osobiście zatrudnić takich pracowników nawet sezonowych, yy, pochodzących z południa. No to po prostu to jest prawda taka, że oni, oni ra-, rano to nie wiadomo, o którym tam budzik dzwoni. Człowiek umówiony tam, nie wiem, szósta, siódma, ósma rano. Oni dwu-, dwuna-, dwunasta jeszcze, jeszcze telefon wyłączony, jeszcze ich w pracy nie ma. I potem wymyślają, że nie wiadomo, co mi się stało. Nie wiem, no. <laughs> Pies im tam zeszyt pogryzł, <laughs> zadania nie mogli zrobić. No nie wiem, nie wiem, różnie to było. Tak naprawdę no, od, no, od Rzymu w góry, no to już trochę ta historia się zmienia, no tak naprawdę to już bardziej się mniej więcej poważnie do pracy podchodzi. Yy, chociaż tak, tak, tak jak mówiłem, no pracy to i tak nie ma. Powtarzam, nie ma pracy. Nie wymyślam. Yy, niestety tutaj no, dopadł nas ten kryzys. Już ładnie <laughs> kilka lat, już siedem, osiem, dziewięć lat, ile, ile, ile ten kryzys trwa. No chociaż trochę się trochę polepszyło od paru lat, no ale to, to jeszcze nie to, co było wcześniej. Wcześniej to tak wyglądało dziesięć lat temu, powiedzmy, <clears throat> że nieraz mi telefon dzwonił, nie wiem skąd nawet mieli mój numer i prosili mnie, czy, czy z różnych firm, czy ja z nimi nie pójdę pracować, prosili mnie. A teraz to sobie można dzwonić i pracy się nie znajdzie. No. Ja, ja sobie tam swoją małą firmę otworzyłem no i powiedzmy, że jakoś to idzie, no chociaż różnie to bywa. Yy, pracę trudno znaleźć, też szczególnie dla Włocha tak naprawdę, yy, bo straszna konkurencja wśród pracowników. No. Tutaj jest duża imigracja we Włoszech. Od, <laughs> od kiedy Polacy tu zaczęli się zjeżdżać, tak naprawdę od tego się zaczęło. Czyli mniej więcej od trzydziestu lat właśnie. I chociaż teraz tu Polaków tutaj za bardzo już nie ma, yy, bo w sumie w porównaniu no to lepiej się żyje w Polsce i prawie te same pieniądze się zarabia, z tego co wiem przynajmniej. I aktualnie tutaj jest pełno, pełno, pełno Rumunów. No i jaka jest prawda co do Rumunów? No. Od tego trzeba zacząć, że tu jest straszny rasizm. Wszyscy mówią, że nie są, że nie, nikt tu nie jest rasistą tak naprawdę, ale prawda to jest taka, że wszyscy tu są rasistami. I, i to w sumie strasznymi nawet. Skąd to się bierze? No bierze się to właśnie z czegoś takiego, że po Polakach tutaj był taki okres, że, że to przyjechało dużo Albańczyków. No i w sumie to Albańczyków to też do pracy za bardzo nie ciągło. I po Albańczykach, no to trochę tu Ukrainów było, takich różnych sąsiadów nawet naszych, no ale tak ogólnie teraz jest pełno Rumunów. Jaka jest prawda? Prawda jest taka, że więzienia, dziewięćdziesiąt procent w więzieniach tutaj we Włoszech się znajduje. Na pierwszym miejscu populacja rumuńska, potem mamy Albańczyków i Marokańczyków. Coś, coś o tym, o tym świadczy. Prawdopodobnie ci panowie z własnych krajów tu nie przyjeżdżają dla pracy, tylko przyjeżdżają, żeby po prostu, no nie wiem, tam powiedzmy kraść, czy, czy po prostu coś, coś nielegalnego robić. No. Bo taka jest prawda, że w ich krajach jest straszna karalność, a tutaj karalności nie ma. Nie, że tu jest bogactwo i tutaj jest co kraść, bo tutaj nie ma czego kraść <laughs> naprawdę, tylko że po prostu tutaj jest straszna niekaralność i to jest prawda.
Aktualnie mamy tutaj pełno, pełno, pełno Rumunów. A co, co do Rumunów, to jest taka kwestia, że Rumun przyjdzie pracować, ten, ten co przyjdzie pracować oczywiście, yy, przyjdzie pracować taniej, bo on i tak jakoś sobie zaokrągli, nieraz jakaś wiertarka zginie czy coś w pracy, powiedzmy, ujmijmy to tak. I, ale w każdym razie Rumun przyjedzie, przyjedzie taniej pracować od Włocha, Włocha, od każdego Włocha, przyjdzie pracować bez umowy, przyjedzie pracować po niższej stawce niż to prawo dozwala. No i Włoch jest odcięty od tego. No, to nie, nie jest to sprawiedliwe. Ja szczerze mówiąc, na moim stanie pracowników aktualnie mam trzech, mam tylko Włochów. Tak naprawdę. Yy, co, co jeszcze powiem? Tak, jest to bardzo ważne, że ja tak naprawdę się bardzo, bardzo, bardzo dobrze maskuję tutaj i wszyscy mnie za Włocha mają. Ja tam za bardzo się z mojego pochodzenia nie przyznaję. Nie, że się wstydzę, nie, zrozumie, nie, zrozumie, nie zrozumiejcie mnie źle. Tylko jest, tak jak wspominałem, jest tutaj duży rasizm. I co się dzieje? Jeżeli tutaj po prostu yy, się wie, że jest większość, większość kryminalności yy, od strony Rumunów, no to Włoch na to nie patrzy, że, że to po prostu Rumunowie tam powiedzmy kradną po, po apartamentach. To jest główne przestępstwo. Tylko wszyscy obcokrajowcy to robią od razu. Także po prostu ja, ja mam taką sytuację, o, tak wam opowiem. Yy, moja praca na, na tym polega, że ja po prostu prawie codziennie jeżdżę, jeżdżę do klientów, przyjeżdżam do domu i jakieś tam pomiary muszę zrobić, czy z klientem się dogadać. No i po prostu klient mi się pyta, czy, czy ja mu to przyjdę montować, to co mu tam będzie montować, nie? W domu. Ja mówię, no nie, ja osobiście na, na pewno nie, pracownikom mu wyślę, nie? I od razu się krzywo na mnie patrzy. No to ja z góry, ja już wiem, o co chodzi i mówię, że żeby się nie przejmował, ja mam tylko Włochów y, jako pracowników. Nie? I w tej, i w tej chwili mi mówią, a to bardzo dobrze, bo ja obcokrajowców nie chcę właśnie w domu. Nie mówię Rumunów, tylko obcokrajowców. No, tylko że jeszcze klient nie dowiedział się o moim pochodzeniu tak naprawdę w tej chwili. I dopiero jak się dowiadują, bo tam faktury się wystawia, to imię, nazwisko moje jest na fakturach, to, to wtedy się <laughs> tłumaczą biedni, że oni nie mieli na myśli akurat Polaków, tylko tak ogólnie, bo u sąsiada tam przyłapali Rumunów, że tam kradli i tak ogólnie to wiadomo, że... No, tak to wygląda. Także po prostu rasizm jest. Yy, także po prostu przyjedzie tu Polak, jeżeli nawet nie będzie po włosku gadał, to już w ogóle kropka, nie przyjeżdżaj kolego. Yy, nawet yy, jeżeli, jeżeli jest taki Polak, co po, co po włosku mówi, ale to słychać, że, że, że to nie Włoch, to i tak będzie miał trudności, nie?
Z znalezieniem pracy. Od tego trzeba zacząć. Yy, chyba że właśnie u jakiegoś nieuczciwego pracodawcy, że mu w jakichś tam bardzo niskich stawkach będzie pracę proponował. I wtedy to jest jeszcze kwestia, że nie, nie że mają pieniądze, to jeszcze często tych pieniędzy tak naprawdę nie widać. Średnia krajowa, średnia krajowa wynosi, w tej chwili patrzyłem, tysiąc pięćset sześćdziesiąt euro miesięcznie na rękę. W mojej branży kwestia wygląda trzynaście wypłat rocznie. Miesiąc urlopu, cztery tygodnie tak naprawdę miesiąc urlopu. Generalnie urlopy we Włoszech sierpień. Sierpień to jest taki miesiąc do zapomnienia. Generalnie się urlopuje w sierpniu tutaj we Włoszech, już tak wam powiem. Bo zauważyłem, że w Polsce to się urlopuje zawsze. Kiedy komuś tam pasuje w marcu, to, to się w marcu urlopuje, zauważyłem. Tam tydzień, nie, czy dwa, czy ile tam. A tutaj to kogoś w marcu <laughs> wysłać na urlop, to czegoś takiego to, to no, no nie istnieje. To po prostu jest sierpień, taki miesiąc. Zawsze to tak było. Chociaż wcześniej to się zamykało cały miesiąc sierpnia, wszystko było zamknięte. No teraz to tak naprawdę tak od połowy sierpnia do końca sierpnia to już jest obowiązkowo. No, a reszta to już tam idzie tam na, na wakacje albo na, albo na Boże Narodzenie, albo gdzieś tam w ciągu roku, czy tam jakiś, jakiś tydzień, nie. Ale tak, tak ogólnie to sierpień to i tak jest miesiąc święty tutaj. Od pracy. Tak ogólnie. Tyle dodam. Yy, tak jak mówiłem, średnia pensja to jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt euro. W tej chwili patrzyłem na rękę miesięcznie. Yy, to jest prawda. Powiedzmy, że to jest mniej więcej tak, yy, to jest prawda. Tak, tak naprawdę to yy, średnio, średnio to się pracuje, zależy jaka praca, zależy jaka praca jeszcze. Yy, średnio to się tak zarabia właśnie. Co by się nie robiło, między tak tysiąc dwieście a tysiąc sześćset, no już góra tak tysiąc osiemset euro. To już są takie średnie, wam powiem, między tysiąc dwieście a tysiąc osiemset euro. Yy, no i tam rzadko spotykane wyższe pensje, ale to już zależy, co tam się robi. Yy, jakieś wyższe kwalifikacje czy coś tam. Chociaż to tru, tru, trudno takiej pracy znaleźć. Co by się nie robiło, no. Yy, aktualnie <laughs> dyrektor banku, no, tutaj trochę więcej zarabia tak naprawdę. Nie, nie, nie jakieś sakramenckie pieniądze, tak jak to kiedyś było. Yy, bardzo łatwo się spotkać jeszcze z wypłatami poniżej tysiąca euro. Poniżej tysiąca euro to tutaj no, nie idzie przeżyć. Yy, tylko jeszcze tak jak mówiłem, Włochy są podzielone na pół. Północ i południe. Na, na północy to jeszcze tam tysiąc pięćset do tysiąc sześćset euro się zarobi. W jakiejkolwiek fabryce. W jakiejkolwiek fabryce, no moja polszczyzna. Na południu pracy się nie znajdzie, nie znajdzie, tam w ogóle pracy nie ma. Mam znajomych, tam nawet z dalszej rodziny kogoś mam, po prostu, żonę mam Włoszkę, czyli od strony mojej, mojej żony. Ktoś tam sobie próbował otwierać bary czy własne działalności. Zamykają, zamykają, zamykają. Jeszcze jest prawda taka, że na, na południu im dali tam się yy, zjeżdża, tam im bardziej na południe, tym bardziej łatwo się załapać jeszcze na, na takie sytuacje. Tam istnieje mafia, istnieje tak naprawdę. Czyli jeszcze nie, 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 nie dość, że jest mnóstwo podatków tutaj od wszystkiego, tutaj, tutaj są podatki praktycznie od powietrza, który, który się oddycha, to jeszcze na południu ta ekonomia jest dobita, bo yy, płaci się haracz. <laughs> Krótko wam powiem, płaci się haracz. No. Yy, tutaj się jeszcze z czymś takim nie spotkałem, chociaż o uszy mi się coś tam odbiło w, moich, w moim rejonie. Ja jestem w rejonie, w rejonie, w rejonie Rzymu tak naprawdę. Jestem naprawdę kilka kilometrów od Rzymu. Yy, mieszkałem przez wiele lat w samym Rzymie, no ale teraz się przeprowadziłem yy, ze względu nawet mojej pracy do takiej okolicy trochę bardziej, to trochę tak poza Rzymem, bo i tu jest właśnie, bo tak mi wygodnie z pracą, tak bym powiem. No, a może w następnym odcinku wam opowiem, czym się zajmuję dokładnie. I tak jak mówiłem, no tutaj to w naszym rejonie to no, kto chce naprawdę pracować, to tą pracę znajdzie, ale to jest ciężko. Jeżeli ktoś się znajdzie nagle bez pracy, to będzie miał nagle duży problem. Tak jak mówiłem, yy, średnia jest tysiąc pięćset sześćdziesiąt euro, jak na Włochy, mniej więcej to jest prawda. Można tyle zarobić, ale trzeba najpierw pracę znaleźć. I to nie jest łatwo. Yy, tak jak mówiłem, duża jest konkurencja co do pracowników, bo jest tu dużo Rumunów. Z tymi Rumunami to jest taka, taka prawda, że yy, nieraz mi się zdarza, że poszukuję pracownika, daję tam ogłoszenie, już się nauczyłem, już sam z numerem telefonu nie daję, bo mi telefon dzwoni dzień i noc. I to też o, o tym świadczy właśnie, jak ludzie poszukują pracy. Yy, na internecie kiedyś po prostu tylko me, yy, maila zostawiłem. To w ciągu trzech godzin, trzech godzin samych dostałem pięćdziesiąt mailów z, z kandydaturą o, o pracę. Prawda była taka, że to nie byli, nie były tylko kandydatury z, z moich okolic, ale to były kandydatury też właśnie szczególnie z samego południa Włoch. Z północy też tam się ktoś odezwał, ale to mało. Na północy no to z tą pracą no, trochę lepiej. Jeżeli komuś się tam do, do fabryki, czy jako magazynier chce pracować, to tą pracę jeszcze na północy znajdzie, szybciej znajdzie. No. Północ jest dużo bardziej rozwinięta Włoch. Jest dużo, dużo bardziej rozwinięta, bo po prostu północ sąsiaduje z takimi krajami jak tam Francja, do Niemiec niedaleko, do Szwajcarii, do Austrii. Chociaż tam z Austrią to się mało chyba pracuje. Ale po prostu To jest, nawet tak przejazdem to jest właśnie dużo bliżej, nie? Jeżeli jakieś tam materiały wysłać czy coś, to jest dużo bliżej niż powiedzmy z Rzymu, nie? My tu do granicy mamy jakieś osiemset kilometrów, no. To wcale nie mało. Nie osiemset, no siedemset będzie, no, siedemset. Bo do Mediolanu mamy sześćset. I także, także tak jak mówię, no. Północ jest bardziej rozwinięta. Niestety tutaj Rzym już to ciutkę mniej, a na południu niczego nie ma. Niczego nie ma. Fabryk nie ma. Jak nie ma fabryk, to pracy też nie ma. Yy... Taką ściągę to jeszcze mam sobie zerknę, bo nie, nie pamiętam, o czym miałem mówić. Aha, co do zarobków jeszcze właśnie, no. Yy, nie, podejrzewam, że nie, nikt by się nie spodziewał. Włochy są komunistycznym państwem. Tu zawsze była komuna. Zawsze. Kto z was wiedział? Nikt. No, ja wam mówię. To tak naprawdę prawie zawsze komuna sobie rządziła. No. Tylko w tym okresie, gdzie Berlusconi po prostu był, był w rządzie, to ale już tam nie, nie, z komuną nie, nic, nie, nic nie ma do czynienia. Jak był Berlusconi właśnie jeszcze tam w rządzie, no to on coś właśnie dla, dla, dla gospodarki robił, nie? Dla, dla nowych firm, nie? Tam ten trochę te podatki obniżał, czy jakieś tam dotacje były, że trochę łatwiej było tworzyć, nie? Szczególnie młodym ludziom, nie? A w tej chwili to od ładnych kilku lat <laughs> znowu, znowu komunę mamy, nie? Chociaż tak naprawdę to komuna zawsze było, bo nawet jak był Berlusconi w rządzie, to i tak prezydent państwa tak naprawdę to z lewej strony zawsze był. I dlatego mamy jeszcze właśnie takie stawki minimalne. One nie, nie, nie są tak naprawdę najniższe. Bo to taka, no, w, w mojej branży stawka to jest około tysiąc trzysta pięćdziesiąt euro, podstawa dla pracownika wykwalifikowanego, na czysto mówię. Tylko że jest taki cały problem, że kryje się za tym cała seria podatków. Coś tam niby, że na plecach pracownika, ale to poza tymi tysiąc trzysta pięćdziesiąt euro, ale tak głównie to prawie wszystko na, na plecach przedsiębiorcy leży. I taki pracownik, co zarabia powiedzmy tam, no weźmy sobie tysiąc trzysta pięćdziesiąt euro, do tego dodajmy trochę tam nadliczbowych godzin pracy, coś tam nie, coś tam wyjdzie na powiedzmy tysiąc sześćset do tysiąc siedemset euro pensji. To znaczy, że przedsiębiorcy ten pracownik kosztuje trzy tysiące euro. Takie pytanie, kiedy mi ten pracownik trzy tysiące euro przyniesie? Jeszcze coś dla mnie ewentualnie, no. No ale to cóż, no, taki mamy rząd tutaj i z tymi podatkami trochę jest ciężko. Yy...
Na ten odcinek, żeby nie był za długi, to na razie będzie tyle. Wrócimy jeszcze na temat pracy w kolejnych odcinkach. Czekam na wasze, na wasze pytania. Jakie byście nie mieli pytania, na pewno odpowiem. Także ja na razie Was żegnam i dziękuję.